Dzięki.
No.
No mów.
I strasznie źle mi się śniło, ogólnie śniło mi się, no tylko wiesz, urywki jakieś pamiętałam z tego snu, że ktoś przyszedł do domu i coś ukradł. Mieliśmy złodziei, ukradł z domu i uciekł, wiesz, taki miałam sen.
No.
Yy, I słyszałam kroki, ktoś chodził u nas na pokoju, wiesz, w hotelowym.
Mhm.
I rano się budzę, mówię, Kamil, cholera jasna, dzieje się coś złego, nie? Czuję, że coś się stało złego w domu. I powiedziałam mu, że, że słyszałam, jak ktoś, jak ktoś by chodził w, po naszym pokoju. No i dzwonię do rodziców, nie odbierali tam jeden raz, drugi, a w końcu tata odebrał. Mówię, tato, mów mi co z dziadkiem. No, dziadzio już się nie męczy, nie? Tylko tyle mi powiedział i ja już po prostu już nie umiałam nawet rozmawiać.
Mhm.
I z czwartku na piątek e, znów śnił mi się dziadek. I ja zaczęłam płakać w tym śnie, jak się potem okazało, naprawdę byłam cała popłakana. I mówię, dziadek, jesteś już w niebie? A on, że nie, że jeszcze nie, że jeszcze czeka, bo tutaj straszna kolejka, ale przyjadą po niego samochodem, nie?
Aha.
I ja, wiesz, ja tam znowu zaczęłam krzyczeć, yy, krzyczeć, tam płakać, lamentować. A on do mnie, że Ewcia, dziadziuś cię kocha, nie? I wtedy się obudziłam. O, wiesz, obudziłam się i tak jak leżał obok mnie Kamil, obudziłam się, wiesz, cała zaryczana, to tak e, postać, od razu wyczułam, że to dziadek, przeszła zza Kamila do wyjścia z naszego pokoju.
Ta.
Poważnie, poważnie, jak Boga kocham.
A jak wyglądała ta postać?
Nie, to była tylko taki, wiesz, taki zarys, taka, taki zarys po prostu, taka, tak jakby, nie wiem, tak jakby, nie, nie, nawet nie, taka, że, mm, kurczę, ciężko to pisać.
Aha. Cień?
Tak jakby, wiesz, masz e, grę jakąś i piksele, nie?
No, no, no.
Takie, to taka drobna, taka tylko poświata e, srebrzysta, wiesz?
Aha.
I tak przechodziła za Kamila aż, aż do, do wyjścia tam jakby na, na korytarz i, i potem z tego, nie?
Aha. Aha.
No. Ja po prostu to było dla mnie...
No ja mówię, ja...
Jak ja wróciłam do domu, oczywiście powiedziałam im to, babci Natalii tam w sypialni, jak już babcia tam pokazywała i opowiadała, jak to ten, jak to dziadek umarł. No a jeszcze wcześniej, idealnie, w środę, tydzień po śmierci dziadka, idealnie, bo wiesz, babcia zostawiła wszystkie rzeczy od dziadka tak jak były.
Silnego.
Czyli wiesz, kubek tam, gdzie dziadek położył, tak stał.
Szczoteczki, no wszystko.
Szczoteczki, no wszystko tak jak dziadek zostawił, nie?
Bo się to jak...
No i e, spałyśmy, bo my śpimy z babcią, bo babcia się boi po prostu, obie z Natalią. I wiesz, i Ja rano słyszałam, a to znaczy rano, w nocy słyszałam, jak ktoś chodził, wiesz? No, słyszałam, jak ktoś chodził.
Ale gdzie tu po górze czy na dole?
Nie, na dole.
Na dole, bo my na dole babcią, wiesz?
E, z e, przedpokoju jakby ktoś szedł do kuchni, nie?
Aha.
A potem słyszałam dźwięk odkładanej szklanki. A ja się jakieś, nie wiem, dwa dni wcześniej chyba pytałam babci, czemu ty tu jeszcze trzymasz dziadka szklankę? Zostaw, bo jak dziadziuś będzie chciał się napić, to przyjdzie, przyjdzie sobie po kubek, nie? No i faktycznie słyszałam odkładany ten kubek, który leżał od dziadka. I słyszałam kroki. Najlepsze jest to, że rano się budzę, mówię to e, babci, a babcia mówi, że też słyszała, że ktoś jej chodził.
Tak?
Ja spałam jak zabita, bo to
No,
Aż mi ciarki idą.
była jasność.
no poważnie.
<laughs> Aż mi ciarki.
I słysza- słyszałyśmy obie, jak dziadek chodził, nie? A potem już nie, potem już cisza.
A to je, tylko w jedną noc chodził, czy więcej nocy?
Nie, tylko w jedną.
Nie.
Idealnie w tydzień, idealnie w tydzień po śmierci dziadka, nie?
Mhm.
W środę.
Jak ja szłam do te, w tym urzędzie do, po odbiór tego prawa jazdy, to ja ryczałam. Ja ryczałam, Ania się mnie tylko spytała, Natalia, co się stało, nie? Ja jej powiedziałam, wyszłam stamtąd po prostu, nic nie pamiętam. Przyszłam, ciotka do mnie mówi, że dziadek tu jeszcze jest. Ja mu chciałam to prawo jazdy pokazać, żeby mu je wzięła, pokazała, nie?
Znaczy jako duch jego?
No pewnie wyszedł z ciała, a jest...
Że on jeszcze, że, że jest, nie?
Aha. A ona go czuła, czy?
No, ciocia go widziała.
Ta. To.
Ona, ona rzeczy takie widzi, nie?
Ale gdzie go widziała?
E, normalnie przy nas,
No przy, przy ciele, nie? Jak patrzył, patrzył po prostu co, co,
Ta.
co robimy, nie?
co robią z ciałem, nie?
No.
No, no to wiesz, ja pokazałam prawo jazdy i potem tak rozmyślaliśmy, bo Brutus już dzień wcześniej, właśnie też w ten wtorek, on sobie siadł w progu sypialni, nikogo w pokoju nie było, myśmy byli w kuchni i zaczął się po całym pokoju rozglądać. Tak jakby się, wiesz, obserwował różne osoby, nie chciał tam wchodzić w ogóle. E, całą, z, właśnie z poniedziałku na wtorek całą noc przy dziadku siedział, e, we wtorek przy nim siedział, w środę.
No, to jeszcze babcia, babcia wczoraj, wczoraj powiedziała, że dziadek e, przed, w przeddzień, we wtorek chyba, to e, cały czas mówił, wyłączcie ten telewizor, wyłączcie ten telewizor, a, a wyłączony był, a wszystko było
No. Takie szumy, głosy, a wszystko było powyłączane, nie? A on już
Mhm.
powyłączane, a on już słyszał, nie?
słyszał po prostu.
Coś albo kogoś, nie wiem.
Aha. Jakieś głosy.
Powiem ci, że jak ja... A wracając jeszcze do takich sytuacji potem, bo ja spałam na przykład u babci, a Ewelina, no opowiadaj.
No to, co, to, co ci opowiadałam. No, ja um, spałam w tym łóżku przy, przy ścianie, przy wyjściu od sypialni, nie? Z tej strony, co tata?
Sama?
No, sama w tym łóżku, a rodzice na podłodze w gościnnej. I wiesz, budzę się tak, bo co, coś już czułam taki niepokój, wiesz, niepokój mnie obudził.
Mhm.
I ja, wiesz, otwieram oczy i patrzę, jak ktoś nade mną stoi, no to ja pierwsze co, no to w krzyk, nie? Bo wiedziałam, że to jest to, co widzę, to jest, to jest realne, to stoi przy mnie, to mi się nie śni i tak dalej.
Mhm.
I zaczęłam krzyczeć. I wiesz, wołam tam, mamo, mamo, Boże, nie, i mamo, <laughs> chodź tutaj! I próbowałam wyjść z tego łóżka, to była chyba druga czy trzecia, bo było strasznie ciemno, wiesz, nad ranem to jednak troszkę jest taki e, widniej.
Mhm.
No i, za, i zaczęłam, próbowałam wyjść z tego łóżka.
No i nie umiałam, uderzyłam, nie wiem czemu, w tej panice, czy, czy coś mnie blokowało, uderzyłam.
Aha.
Wyście pieca nie wyłączyły?
A Ewelina nie wyłączyła?
No teraz wyłączyłem, cały czas się grzało, no dajcie że spokój.
No nic, no jest nic nie szkodzi. No i e, uderzałam kolanami o drewniane tam, jak mają tą ściankę, nie?
Aha.
Przy wyjściu.
No.
Wiesz, wiesz, to, to, to obramowanie całe.
No.
No aż miałam całe pozdzierane w panice, nie? No i wyszłam, wyszłam i, i mama, co się dzieje, co się dzieje? A tata w ogóle spanikowany mówi, co z brzuchem coś nie tak, Ewelina? A mówię, że nie, że, że coś przy mnie stało, nie?
Mhm.
No i położyłam się przy mamie, ale tak spałam, wiesz, tak, tak już niespokojnie, nie? Cały czas czułam, że coś, coś jest, coś cały czas jest w tym pokoju i koniec.
A jak on, jak on wyglądał?
E, krótkie włosy, szatyn, to znaczy takie dłuższe od ciebie, takie, wiesz, takie, no takie...
Aha.
Ciekawe było.
Szatyn, em, krew mu leciała z nosa, krew mu...
Ale tak to widziałeś w ciemności, że mu krew z nosa leciała.
Ciemne smugi, no to tylko krew, wiesz, ciemny taki ten.
Aha, aha, aha.
I miał jasną bieliznę, to znaczy, bo widziałam go nagiego, taki widoczek z tym, e, w białych, białych takich e, gadkach.
Gadka.
A koszulkę miał, czy...
Nie, nic, nic, tak był bez niczego.
Bez... Tak?
Wiesz, co by było najśmieszniejsze, bo potem mieliśmy tutaj grilla, ciotka Baśka przyjechała. W ogóle ona właśnie po, po, po pogrzebie i w ogóle bardzo często tutaj była, nie?
Jakieś trzy dni później przyjechała.
Nie.
Ona zaczęła, że Ewelinę straszy, nie? A ja mówię, Boże, właśnie czuję się jak skończona idiotka, bo nikt nie, ja nikomu nie
A ciocia powiedziała, że wcale nie.
No.
mówię takich rzeczy, no bo wiadomo, co sobie ktoś pomyśli, no jakaś nienormalna <laughs> pewnie, nie?
Mhm.
Ma psychiczne, bo ja już sama tak myślałam. Po tym, jak widziałam tego typa, który nade mną stał, ja sama o sobie nie, ja sama o sobie myślałam, że ja już, mi już się coś dzieje z psychiką, że coś, coś jest nie tak,
Ale to nie był sen wtedy, nie? No. No.
A ciocia powiedziała, że wcale nie.
nie? A ciocia się tak na mnie nie. Ciocia się mi tak popatrzyła w oczy, tak, Ewelina, poważnie? Straszy cię? A ja tak wiedziałam, że jej nie można okłamać. No ciocia, no coś widzę, nie? Coś widzę, coś słyszę. A ona tak chwilę milczała, tak się patrzyła na mnie, paliła tego papierosa. Ty jesteś zdrowa psychicznie, nie bój się, nie?
Mm.
I tak wiesz, nie? Moje myśli tak jakby <laughs> dobrze wiedziała, o czym ja myślę. Mówię, ty jesteś zdrowa psychicznie, nic ci nie dolega, poważnie ciebie straszy, nie? I tak wiesz, siadła
I zaczęła opisywać.
i sobie tak zaczyna opisywać, nie? I tak mówi, cztery domy dalej żył mężczyzna, zmarł w sześćdziesiątym piątym roku, e, chorował przez tydzień, około trzydziestu lat, tak, Ewelina, mniej więcej, tak, tak, taką osobę widziałaś i ja wiesz, a tak, no...
Ona mówi, on stoi za płotem, nie?
No i on, tak, on właśnie nam się przygląda, od urodzenia jest przy tobie, Ewelina, nie? Od urodzenia, jak tylko się urodziłam, a ja przecież zawsze miałam jakieś, nie wiem.
A to wiesz z czym to... A wiesz, z czym było to związane? Ona powiedziała, że mieszkał cztery domy dalej jak babcia Aniela.
No i potem się okazało, że to jakiś tam cuberek, zuberek, nie, nie wiem.
No. Samotny gościu, który próbował rozbić małżeństwo dziadka i babci.
Od dziadków, dziad, dziad,
Tak?
Tak.
dziadka i babci wysyłał z, Ten listy do babci.
Listy. Do dziadka podszywał się pod to, no po prostu tam ta cała taka...
No, taki prześladowca, wiesz?
I faktycznie chorował tylko tydzień, nie? Babcia to potwierdziła, babcia tego nie słyszała, a ciocia kazała zawołać właśnie babcię, żeby to potwierdziła, jak to opowiedzieliśmy.
Mhm. Mhm.
Wiesz, jakie babcia miała, babcia się zrobiła blado, nie wiem, zielona w tym momencie.
Także babcia to wszystko potwierdziła, to, co ona mówiła.
Tak. No.
A on jak umarł potem?
Nie wiadomo, tydzień chorował.
Nie wiadomo. Powiedziała, powiedziała tylko, że szybko, szybko umarł.
Szybko. Nie pamięta co.
Szybko umarł. Tydzień chorował i umarł.